Zgadnijcie, kto wrócił.
Cuando la tarde languidece, renace en la sombra y en la inquietud los cafetales vuelven a sentir esa triste canción de amor de la vieja molienda. En el letargo de la noche parece gemir.
Witam serdecznie, moi drodzy, na kanale w kolejnym motovlogu z serii drugiej. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam wszystko, co wam muszę, ale to muszę powiedzieć. Po pierwsze, mordeczki, bardzo, ale to bardzo się cieszę, że wróciłem, że dalej jestem, no na kiblu, no ale wiecie, no. Ale jest ta wolność, co nie jest ta świadomość, że jednak no to nie jest auto. Dlaczego jestem na kiblu? Jak wszyscy wiecie, Supermoto zostało sprzedane w lutym. No i od tamtego czasu jakoś tak inne myśli, inne to, no i zrobiłem gruza E36 w Turasie. Możecie tam w poprzednich odcinkach zobaczyć, jak to mi wyszło. Czy kupiłem jakiś motocykl? Nie. Oglądałem dwa, Yamaha YZ 125 i kurczę, w ogóle, ale to w ogóle nie dawało się to do jazdy. Biegi, pierwsza sprawa, w ogóle ich nie było. Wsiadłeś jedynkę, nie wiedziałeś, gdzie jest dwójka, czy po prostu jest, co nie? Także ulepy takie, no i co, no. No i co, nie żałuję, że tego nawet nie brałem do roboty, bo znalazłem teraz parę fajnych supermoto na OLX-ie, no i no możecie się spodziewać, że za niedługo, za niedługo, długo zakupię te sprzęty, z tym, że no nie wiem, który będzie pierwszy, nie wiem w jakiej kolejności, bo się mordeczki cały czas waham, co nie? Znaczy waham, źle to ująłem, przepraszam. Bardziej jakby chodzi o to, że kminię nad tym, który, wiecie, no który mi bardziej teraz spasi. Nie wiem, czy mnie co słychać, bo już nie pamiętam, jakie tu ustawienie miałem mieć, a troszkę jest wietrznie dzisiaj. Tak więc to, co najważniejsze, czyli co supermoto. Supermoto będzie, bo widziałem w komentarzach przez ten okres, kiedy nagrywałem, dużo osób pisało, kiedy jakieś moto, kiedy supermoto, wróć do moto i tak dalej. Mordeczki, wrócę, bo myślałem jednak, że auta, wiecie, Auta mi zastąpią tą całą frajdę z jeżdżenia, ale nie, no <laughs> jednak moto to wolność, no i możecie sobie gadać co chcecie, ale no nic nie zastąpi mi wolności na motocyklu. Nic, po prostu to jest coś zbyt pięknego, żeby próbować nawet udawać. Kolejna sprawa. Teraz kieruję pytanie do was, tylko i wyłącznie, ponieważ dajcie mi znać, nogę rozwaliłem. Dajcie mi znać, czy chcecie, żebym nagrywał motovlogi, żebym po prostu wrócił do was i nagrywał póki co z kibla, a później ewentualnie później po prostu się przestawił, wiecie, z kibla <laughs> na supermoto. Napiszcie mi, czy chcecie motovlogi teraz z tego, czy po prostu robimy przerwę, dopóki nie kupię. I tak teraz może się okazać, kto jest prawdziwym fanem, kto mnie lubi oglądać, a kto mnie ogląda dla motorów, co? I tu was mam. Pojedziemy sobie tędy. Kolejna sprawa, mordeczki. Ja wiem, to jest tutaj ze mną od początku, pozdrawiam. No, teraz nie jest chyba czas i miejsce na wypominanie tam komuś, kto mnie ogląda, a kto nie, ale są osoby, które znam od samego początku, odkąd ten kanał miał tam, nie wiem, 200-300 subskrypcji, do teraz przez te wszystkie przerwy wiem, kto cały czas mnie ogląda. Naprawdę kiedyś będę chciał tym osobom jakieś tam niespodzianki porobić, bo dla mnie to naprawdę wiele znaczy, serio, a ja lubię się odwdzięczać. A jeżeli jesteś tu nowy i jeszcze tego nie robisz, subskrybuj ten kanał, lajkuj, komentuj, pisz co uważasz i przede wszystkim wbij na Instagrama, bo tam dzieje się wszystko, no jakbyście byli na Instagramie, niektórzy są, niektórzy nie, to byście wiedzieli, że oglądałem motocykle, jakie motocykle i co się u mnie, no i co ogólnie się u mnie dzieje w życiu. Tam jest takie bardziej daily, a no a co, no tu już wiele razy to powtarzałem, no żeby ten film zrobić, no to jednak potrzeba, no dzień. Ja potrzebuję dnia na nagranie, na zmontowanie. Dla mnie to jest taki dzień, jak mówię, dzisiaj nagrywam, no to wiecie, wstaję i to robię, no dzień mi z takim czymś schodzi. Mówię, najważniejsze dla mnie jest to, żebyście mi dali znać, czy chcecie motovlogi z kibla, czy na razie odpuszczamy wszystko, no i czekamy do supermoto. Kolejna sprawa jest taka, że mordeczki, teraz będę chciał robić filmy, dalej motovlogi, tak jak to było kiedyś, bo mi to sprawia przyjemność po prostu. Ale też będę chciał, taka jak jest ta produkcja, tutaj może mi się uda wrzucić, jak umiem, ten link do My Road to School on Supermoto. Coś takiego, chciałem robić takie produkcje, bo myślę, że to też jest fajne. Tak wiecie, surfując po internecie, przeglądając inne filmy, to naprawdę sporo mają takie filmy w stylu, wiecie, filmowym odsłon. Takie coś też będziemy robić. No i co? I będę chciał bardzo stworzyć taką swoją familię. Wiecie, tak, żebyśmy byli po prostu jedną wielką familią. Od bardzo dawna to mówię i będę się tego trzymał. Chcę, żebyśmy byli wszyscy familią. A jak ci gościu nie pasuje, szamlasko, to nie hejtuj. Po prostu wypieprzaj, no co ja ci będę dużo gadał, no.
Oj tak, ludziska, nawet nie wiecie naprawdę, jak bardzo się cieszę, że postanowiłem to nagrać. Nie wiem, ile to będzie miało odsłon. Z tego, co zauważyłem ostatnio, to tendencję mamy bardzo spadkową bez motocykla. No ale no nie dziwię się, no stworzyłem ten kanał z motocyklem i uważam, że z motocyklem powinien on zostać. Napiszcie, co o tym uważacie. Jadę sobie teraz coś w szamach za DSR. Myślę, że ten motovlog wyszedł taki początek. Myślę, że motovlog wyszedł. Początek postarałem się zrobić fajny. I mam nadzieję, że go nie zablokują, bo ta muzyka, którą tam wrzuciłem na początku, to ludziska jest ona no raczej nie do kopiowania. Ktoś tam po prostu zrobił, ale tak mi weszła ta nuta, że musiałem do tego to zmontować. Tak ja to robię. Pojedziemy sobie tak, jak to się na supermoto robiło, co? I jest, jakie to było piękne, tylko żeby to jeszcze ta moc była z supermoto, co nie? To już w ogóle byłby kozak. Przejdziemy sobie przez miasto. Zobaczymy, czy coś się tutaj dzieje. No ale to raczej ludziska w kościele teraz siedzą, a nie balują. Jezu, jak ja się cieszę. I kurczę, co mordeczki, no supermoto myślę, że będzie fajne, bo będzie to... A, zresztą co no, subskrybuj, to się dowiesz. <laughs> No, jedziesz. W pizdę jeża. Naprawdę, czy tylko mnie tak denerwują ludzie, którzy nie potrafią jeździć? No i co? Co mogę powiedzieć jeszcze? Ten kibel mnie bardzo podnieca, bo jest to seta. Ale brzmi naprawdę, moim zdaniem, groźnie. No i jest kolejny dawca, któremu się nie śpieszy. Ludzie, no aż brak mi słów, żeby opisać, jak ja się teraz cieszę, jak ja jestem teraz szczęśliwy. Naprawdę, po prostu jazda na motocyklu. Nie zastąpi mi tego nawet Ferrari, nawet Lambo w garażu, po prostu ja muszę mieć, nie mówię, że to ma być jakiś ścigacz, jakiś łutu tu tu. Tylko po prostu sam fakt, że na czymś jadę. Ja jestem taki szczęśliwy człowiek wtedy. O i tak, ludziska, troszkę tak opowiedziałem wam kilka tematów i właśnie, temat ostatni, który Który chcę wam po prostu powiedzieć, jest związany z reklamami na YouTubie. Mordeczki, to nie jest tak, że ja chcę być jakimś tam YouTuberem, żyć z tego, bo ci, co mnie oglądają, to wiedzą, że dla mnie YouTuber to jest coś, kto ma tam pół 100 tysięcy, no i nagrywa filmiki z gier. Możecie sobie mówić, że a, ty też nagrywasz, też masz coś tam, to też jesteś YouTuber. Mów co chcesz, ja się za YouTubera uważać nie będę i nie uważałem. Jakoś mi się YouTuber z pedałem kojarzy. <laughs> A do pedałów nic nie mam. No właśnie, już, no, wracając do tematu. Z reklamami będzie tak, że ja będę je wrzucał, ponieważ, wiecie, no kupię sobie supermoto za to, co tam mam, ale każdy wie, remont czegoś takiego musi być, żeby tym jeździć. I jeżeli komuś to przeszkadza, że sobie wrzucam reklamy, żeby tam coś grosza mieć, właśnie, ja wam kiedyś pokażę, ile zrobiłem na tych tam stu kilku filmach. No to się, no, to jest po prostu śmiechu warte, no ale wiecie, no może kiedyś się uda trzepać jakiś większy hajs. A chcę wrzucać te reklamy, żeby się ten hajs na supermoto robił. Ja mam tam swoją pracę, mam swoje zajęcia i wiecie, no nie muszę trzepać hajsu na tym, żeby żyć z YouTube'a. Ale na same remonty, wiecie, no po prostu, jeżeli jest taka możliwość dodatkowego hajsu, no to co, ty byś nie chciał? To jest bardzo proste pytanie, co nie? Myślę, że ten motovlog nie wyszedł jakiś bardzo długi, ale no jakąś tam długość ma. Ja, moi drodzy, będę jechał sobie do restauracji coś dobrego wszamać i będę oczekiwał, aż dacie mi odpowiedź na pytania, które wam zadałem w tym odcinku, bo są one dla mnie bardzo ważne. Tak więc cóż, mordeczki, cieszę się, że wróciłem, nie przedłużam, widzimy się niebawem. Ciao, ciao!